Co to jest odwrócenie energii? Cześć, jestem Justyna, jestem certyfikowaną terapeutką metody E F T Tapping Emotional Freedom Technique. Jest to metoda pracy z energią, pracy z podświadomością, która polega na ostukiwaniu Twoich punktów akupunkturowych w Twoim ciele. Kiedy to robisz, usuwasz blokady energetyczne, dajesz upust swoim nie-, niekomfortowym, negatywnym emocjom i sprawia to, że po prostu wyzwalasz emocje i czujesz się lepiej. Więc co to jest odwrócenie energii? Wyobraź sobie, że jesteś energią. Oczywiście. Gdyby, gdybyśmy nie byli energią, nie wibrowalibyśmy, po prostu rozpadlibyśmy się na kawałki. I nasza energia jest rozprowadzana po ciele poprzez meridiany. Są to takie autostrady, które rozprowadzają energię po naszym całym ciele. I w momencie, kiedy odczuwasz jakieś silne, niekomfortowe emocje, gniew, smutek, złość, poczucie winy, kiedy masz jakąś traumę, kiedy masz jakieś stresy, to w Twoim ciele następuje blokada. Tworzą się blokady energetyczne. I kiedy właśnie ostukujesz swoje punkty akupunkturowe, ostukujesz te meridiany, wprawiasz je w ruch, w wibrację, Twoja energia zaczyna się odblokowywać, lepiej płynąć i jest dostarczana po całym Twoim ciele. I po prostu sprawia to, że odblokowujesz się, dajesz upust swoim niekomfortowym emocjom i po prostu czujesz się lepiej. Zaczyna się proces samouzdrawiania, bo my jesteśmy w stanie sami się uzdrowić, prawda? To nie jest tak, że podczas sesji ja Cię uzdrawiam, chociaż ja też oczywiście robię reiki, jestem, em, jestem, em, mam zdolności takie, że mogę robić reiki też, ale nie używam tego tak naprawdę często podczas sesji z, em, z klientkami. Więc wracając do punktów akupunkturowych. Jest, e, jest kilka głównych punktów. Ja używam tak naprawdę wszystkich punktów, bo nie wiesz w momencie, kiedy ci się energia zablokuje, nie wiesz, gdzie ona siedzi. Więc jest punkt karate, czubek głowy, później jest tutaj brew, skroń, pod okiem, pod nosem, broda, obojczyk, pod ręką mniej więcej na wysokości biustonosza, nadgarstek, to jest też świetny punkt, bo to jest wiązka, meridian i palce. Dla mnie najważniejszym punktem jest punkt karate, tak jak karateka, bo on odpowiada za odwrócenie energii, bo to tak naprawdę musi na-, ta energia ma nas chronić i energy reversal, czyli odwrócenie energii, jest pomocne wtedy, kiedy na przykład musisz wbiec do płonącego domu, żeby uratować dziecko, ale niestety na co dzień nas to stopuje, bo na przykład chcemy schudnąć, ale na przykład nasza energia jest odwrócona, biegnie w złym kierunku i będzie nam bardzo ciężko to zrobić. Chcemy zmienić pracę, ale coś nas stopuje i to właśnie jest odwrócona energia. Ale kiedy ostukujesz te punkty akupunkturowe i punkt karate zwłaszcza i skupiasz się na swoich emocjach, robisz afirmacje z terapeutką, to wtedy ta energia się odblokowuje. Jeżeli chcesz spróbować E F T, zapraszam Cię serdecznie. Justyna Sodel, certyfikowana terapeutka metody E F T.